Cześć kochani, ogólnie mam dla was bardzo ważną informację odnośnie tego mojego kota właściwie, ponieważ yy, nastąpiło mała, nastąpiła mała właściwie taka trochę pomyłka, ponieważ nie jest to kotka, tylko jest to kot i mianowicie nie jest to jednak łatka, tylko słuchajcie, mruczek. Tak, taka zmiana randomowa, która wystąpiła. No słuchajcie, czasami tak się zdarza, ale mimo wszystko no, zostanie naszym mruczkiem kochanym. Taki oto kotek. No widzicie, już się wierci, już nie lubi tak za bardzo nagrań takich, widzicie. Ale zaraz, zaraz go wypuszczam. Koniecznie dajcie znać, czy chcielibyście więcej nagrań z tym kotem, bo yy, no, jeżeli chcecie, to jak najbardziej można nagrać, nie ma problemu. I myślę, że to tyle ode mnie dzisiaj. Także dziękuję wszystkim za oglądanie. Tu macie naszego mruczka. Dopiero niedawno jadł, więc trochę jest taki napełniony i już go puszczamy. Niech sobie, słuchajcie, biega ile chce. Oczywiście nie jest kot, nie jest to kot wychodzący. Pewnie go kojarzycie, jak miał te zaropiałe oczka. Pewnie go kojarzycie, jak miał te zaropiałe oczka. Teraz tych zaropiałych oczek już nie ma na szczęście. Wyzdrowiał całkowicie, miał wtedy antybiotyk, miał krople do oczu i w ogóle. Więc wszystko jest już ogarnięte. No. I dziękuję. Tym miłym akcentem kończymy odcinek. Cześć.